Witam po walce Aspinalla z Blaydesem i no, jestem rozczarowany. Ta walka niestety nie powiedziała nam nic nowego o Tomie. Wiemy dokładnie tyle samo co przed nią. Czyli wiemy, że szybko bije, mocno bije, jest szybki na nogach i w zasadzie tyle. Liczyłem na to, że ta walka pokaże nam, jak sobie radzi z zapasami, jaką ma obronę przed sprowadzeniami, jak sobie radzi z pleców i jakie ma cardio. Ponieważ to by nam powiedziało więcej o potencjalnej jego walce z Jonem Jonesem. Jak na razie wiemy tylko tyle, że jest lepszy w stójce, że stójkowo by z Jonem Jonesem wygrał. Dlaczego, powiem zaraz, ale jeszcze o jednej słabości Toma. Bo Tom znowu udowodnił, że wciąż ma tę samą słabość co poprzednio, a mianowicie brodę w powietrzu. Niemalże tak jak Paddy Pimblett, nie aż do tego stopnia, ale ta sama zasada. Jeżeli trzymasz głowę po prostu zbyt wysoko, to stanowi ona doskonały cel. I to nie jest tak niebezpieczne przeciwko Jonowi Jonesowi, to jest problem przeciwko Pereirze. I podejrzewam, że właśnie dlatego Jon Jones chce, żeby Tom walczył najpierw z Pereirą, bo Pereira może znokautować Aspinalla. Jon Jones nie. I już wyjaśnię dlaczego. Otóż Jon Jones swego razu walczył z Lyoto Machidą. Uderzył go czystym overhandem prosto w brodę. Jeżeli gość ważący ponad sto kilo uderzy overhandem w brodę drugiego gościa i to overhandem popartym całą masą ciała, ten drugi nie ma prawa stać. Ale Lyoto nic nie było. On się nawet nie zachwiał. Dla porównania, ja, który nie jestem jakimś fenomenalnym puncherem i ważę ponad trzydzieści kilogramów mniej, bo na chwilę obecną ważę siedemdziesiąt dwa, jak ja kogoś uderzę w dużych rękawicach prawym na brodę, on się chwieje. A gdy Jon Jones coś takiego zrobi, to gościowi nic nie jest. A on ma ponad trzydzieści kilogramów przewagi nade mną. I ma małe rękawice. Więc jakim prawem on robi mniej niż ja? Ten gość ewidentnie jest najsłabiej bijącym zawodnikiem w swojej wadze. Jeśli mówimy o półciężkiej, być może Paul Craig bije słabiej, ale bardzo w to wątpię. Jestem przekonany, że Paul Craig też bije mocniej, tylko że Paul Craig zawsze jest przerażony w stójce, dlatego nigdy nie uderza czymś takim. W każdym razie w wadze ciężkiej nie ma nikogo, kto bije słabiej niż Jon Jones. O tym jestem święcie przekonany.
No więc Jon Jones nie znokautuje Aspinalla. Sergiej Pawłowicz, który bije bardzo mocno, trafił Aspinalla i krzywdy mu jakiejś wielkiej nie zrobił. Więc Jon Jones tym bardziej mu krzywdy nie zrobi. Jon Jones może to wygrać przez zapasy, ponieważ nie wiemy, jak wyglądają defensywne zapasy ze strony Aspinalla. Nie wiemy również, jak wygląda jego cardio, ponieważ jego walki średnio trwają dwie minuty i też nie wiemy, no jak sobie radzi z pleców generalnie. Ale co o nim wiemy? Ano to, że bije bardzo mocno, jest duży. Jon Jones nie radzi sobie dobrze z dużymi ludźmi. Jego walka z O S P była dosyć wyrównana, nie wyglądał w niej dobrze. Nie było wątpliwości, że wygrał, ale miał pewne problemy z nim, dlatego że O S P jest duży, nie dlatego, że jest dobry, bo nie jest. E, Gustafsson, gdyby byli inni sędziowie tamtej nocy, to być może Gustafsson byłby mistrzem. Reyes ewidentnie wygrał z Jonem Jonesem, po prostu został okradziony. E, Thiago Santos przegrał przez dzieloną decyzję, więc jeden sędzia uważał, że wygrał. No i co tych ludzi łączy? Ano to, że są całkiem szybcy na nogach, mają dobry boks, przede wszystkim Gustafsson, O S P nie, ale Gustafsson i Reyes mają dobry boks. Aspinall ma lepszy niż Reyes, ale gorszy niż Prime Gustafsson. Eee, czysto technicznie oczywiście, bo Gustafsson nie bije zbyt mocno. Aspinall bije bardzo mocno. Nawet jak na wagę ciężką, podczas gdy Gus nie bił zbyt mocno nawet na wagę półciężką. Więc e, no tutaj jest różnica. Oprócz tego, skoro Jones miał problemy ze sprowadzeniem Reyesa, podejrzewam, że miałby większe problemy ze sprowadzeniem Toma, który jest dużo, dużo większy niż Reyes. No i jeżeli Reyes trafiał czysto Jona Jonesa, to Tom Aspinall też go trafi czysto, tylko go trafi dużo mocniej. Oprócz tego e, Tom ma całkiem niezłe low kicki, tak jak Thiago Santos, więc też będzie tego, będzie z tego korzystał. Więc stójka ewidentnie jest dla Aspinalla. Jedyne, co ma lepsze Jon Jones, to kopnięcia. Problem w tym, że Aspinall jest szybki na nogach. Jestem przekonany, że w wadze ciężkiej jest dużo szybszy niż Jon Jones. Ponieważ Jon Jones nigdy nie był przesadnie szybki na nogach. Jon Jones bazuje przede wszystkim na mm, po prostu monstrualnym zasięgu ramion, ale przesadnie szybki nie jest. Jeżeli ktoś jest szybki na nogach, to się do niego zbliży i wtedy go zacznie po prostu bić. A Tom Aspinall nie jest tak szybki jak Reyes, oczywiście, ale jest dosyć blisko. A mam wrażenie, że Jon Jones w wadze ciężkiej jest dużo wolniejszy niż Jon Jones w wadze półciężkiej. Więc myślę, że Tom będzie go łapał jeszcze szybciej niż Reyes i będzie go trafiał dużo mocniej.
Tylko no cholera jasna, nie wiem, jak jego cardio. Możemy podejrzewać, że ciężko go będzie sprowadzić, ale nie wiemy, jak ciężko go będzie sprowadzić w momencie, w którym się zmęczy. Więc to jest wielka niewiadoma, ale mam nadzieję, że fani po prostu zmuszą organizację do tego, żeby Tom walczył z Jonem Jonesem. A Pereira może walczyć ze zwycięzcą. Czyli podejrzewam, że z Aspinallem. I z Aspinallem miałby większe szanse właśnie niż z Jonem Jonesem, z tego względu, że Jon Jones nie daje się tak łatwo trafiać, a Tom tak, więc myślę, że no Pereira liczy na to, że e, Jon Jones przegra z Tomem. No i wtedy będzie miał szansę na potrójne mistrzostwo całkiem spore. Także nie faworyzowałbym go, ale też bym go tutaj nie skreślał, ponieważ ten sierpowy może po prostu trafić. Także tyle, dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolejnym materiale.